Wracając do tego, cośmy mówili o tej e, miksturze właśnie, czy to poganiać organizm do zdrowienia, czy nie, czy przyspieszać, to im więcej ten temat znam, tym jestem bardziej przekonany, że absolutnie nie należy przyspieszać niczego, dlatego że to nic nie daje, naprawdę nic nie daje.
Tak.
E, bardziej bym był skłonny do tego, że jak najczęściej przerywać i później zaczynać od jednej czwartej dawki. Jestem o tym przekonany zupełnie.
Hmm.
Nigdy by mnie przyszło do głowy, kiedyś przychodziło mi, teraz już absolutnie nie, żeby co zrobić, żeby przyspieszyć oczyszczanie. W tym kierunku nie uważam, że należy iść.
No ale w tym momencie poddaje pan y, pod wątpliwość na ten dział y, eksperymentalny.
Yy, yy, nie, nie cały, tylko te mik-, no, miks.
Ja, ja osobiście kiedyś myślałam o tym, żeby zacząć pić miksturę tę P M O, ale potem też jak widziałam właśnie takie różne, jak zaczęłam czytać to wszystko, to doszłam do wniosku, że nie ma sensu poganianie i właściwie co jeszcze mnie kusiło, to ten detoks nóg, ale z drugiej strony no to już z wygodnictwa tego nie podjęłam, bo to chodzenie ze strupami na nogach to nie bardzo. Natomiast w ogóle uważam, że te wszystkie zewnętrznie stosowane zabiegi mogą być bardzo pożyteczne, ale nie oddziaływać na cały organizm przez picie tego propolisu. To ja uważam, że to jest.
No bo rzecz do czego? Do czego zmierza? Że to idea, nam nie chodzi, żeby w jakimś tam okresie czasu, żeby wyleczyć coś, nie? Chodzi nam coś innego, żeby to po prostu w ten sposób postępować resztę życia. Chodzi o to, żeby pięć lat zdrowieć, prawda? Żeby czuć się coraz to lepiej.
Chodzi o to, żeby to było trwałe.
Tak, i że, że to jest proces zdrowienia, że my czujemy się, co, że jesteśmy w ciągu pięciu lat nie coraz chorsi, tylko coraz zdrowsi, prawda? Na przykład ten i zabierze głos na prelekcji w Katowicach, on, no sądzę, że jest jakieś osiem, może nawet dziewięć lat na miksturze, on tylko i wyłącznie miksturę pił, żadnych tam wynalazków mu nie kazałem robić, nic. I on, mając siedemdziesiąt osiem lat, on brał kiedyś, kurczę, garściami leki. Na tarczycę brał, miał operację tarczycy, na nadciśnienie, na wrzody żołądka, on ma resekcję żołądka, czyli nie ma żołądka, jemu żołądek usunęli. No. I on w tej chwili nie bierze żadnych leków. Ciśnienie ma sto dwadzieścia na osiemdziesiąt.
Koktajle też pił, czy po prostu sama M O?
Koktajle też.
Mhm.
Tak, on tam parę oczywiście, on jest
No i dietę zastosował, bo on przecież schudł solidnie.
On chyba schudł, schudł tam, nie wiem dokładnie ile, dwanaście czy piętnaście kilo, czy ileś tam na diecie, nie?
Mhm.
Ponadto, no na przykład kiedyś mu spadł poziom żelaza. Oczywiście lekarz mu zaraz zaserwował żelazo, on do mnie zadzwonił, kazałem jeść mu wątróbkę i jemu żelazo teraz ma idealne. No widzicie, to takie są naturalne metody właśnie, naturalne.
Mhm.
Nie jakaś suplementacja. Po tych wszystkich doświadczeniach, które ja mam, które zbieram, jestem absolutnie teraz przekonany, że organizmu nie należy poganiać. Nie ma po co, bo my po prostu zmieniamy tryb życia na normalny, prawda?
Mhm.
Tylko to powoduje, że my zdrowiejemy. I organizm sobie to rozkłada w czasie. Po co nam jakieś gwałtowne objawy oczyszczania? No ja nie rozumiem, po co.
No dobra, ale niech mi pan powie u tego, tego pana, jak długo przebiegał u niego proces zdrowienia do, powiedzmy, ustąpienia tych najgorszych takich schorzeń.
Ja nie pamiętam. Trzeba się jego zapytać, a będzie okazja. Będziecie mogli zadać pytanie, on wam odpowie. No niemniej jednak on zawsze, właśnie jak jakieś gwałtowne objawy oczyszczania u niego wystąpiły, to ja od razu mówię, proszę przerwać miksturę, nie?
Bo my...
Jak objawy, objawy oczyszczenia ustąpią, to do jednej czwartej, potem powoli wzrastać. I znowu yy, powoli zwiększać i znowu tak, nie? Tą metodą. I to jest metoda jedyna, uważam, słuszna. Nie, że forsować to. Nie ma absolutnie. Można, nie? Ale nie ma takiej potrzeby, bo co, po co? To my jesteśmy po to, żeby cierpieć.
No.
Organizm jak będzie chciał, to oczywiście jakąś nam gryb, grypką czy takim uciążliwym katarem poczęstuje, ale wtedy najlepiej by było wziąć, przestać miks- stosowanie mikstury, no i zaczekać. Po jakiego diabła to przyspieszać? No, dajcie mi jeden argument, no, do dyskusji. Ja nie wiem po co.
Szybciej wrócić do zdrowia.
No i co? I dalej być zdrowym, już wtedy nic nie mieć?
No oczywiście.
Ale powiem wam, że to się jest niemożliwe. To się nie da.
No ale pan, są osoby, którym zależy na czasie, mam tu na myśli kobiety, które na przykład chcą mieć dzieci, tak?
No tak, ale to się nie, ale po prostu to się nie da.
No.
Rzecz w tym, że to się nie da.
Mhm.
Ktoś tam napisał, że zdrowienie to jest mniej więcej dziesięć procent tego okresu, kiedy pracowaliśmy na choroby.
Mhm.
To chyba tak jest.
Tak, i to tak jest.
No i to się potwierdza.
I to tak jest. Ja potwierdzam.
No i tego, i tego w żaden sposób nie przeskoczy. Ma siedemdziesiąt osiem lat, no to tak sądzę, że siedem lat, <laughs> siedem lat u niego trwało to zdrowienie. I ja nie pamiętam w tej chwili, zostałem tak wyrwany do tablicy, nie, bez przygotowania, ale jak się go zapytacie, to chyba coś takiego wam powie. Chyba to trwało siedem lat. Jeśli on teraz pije osiem lat rzeczywiście, nie, no to u niego to trwało siedem lat. No i to by się potwierdzało, że to jest dziesięć procent. I choćbyś, nie wiem co, no bo to jest tak, weźcie na przykład ciążę. No ile ciąża trwa? No. Można to przyspieszyć czym? A człowieka trwa dziewięć miesięcy i tyle. Mówiłem Grażynie i to muszę chyba powtórzyć jeszcze raz. Taki przykładek, przykład tam zrobiłem z nim wywiad i okazało się, że on półtora roku stracił na P M O.
No.
On się czuł coraz gorzej, a w rzeczywistości jemu mówili, że to są objawy oczyszczania. Ten test alergiczny u niego wypadł negatywnie na propolis, a to rzeczywiście on miał reakcje uczuleniowe na propolis i on się czuł coraz gorzej.
On się czuł fatalnie później. Wyeliminował P M O, przeszedł na ten, no, na normalną miksturę, no i zaczął się czuć coraz lepiej. Kiedyś ja mu doradziłem na migdałki, żeby wziął miód i od razu zareagował reakcją uczuleniową na miód. I, i wyeliminował i znowuż następowała poprawa, następuje u niego teraz już. Półtora roku on stracił niepotrzebnie na
Całe szczęście, bo on rzeczywiście nic nie można mu było pomóc. On wszystko odrzucał, ten jego organizm.
No,
Wszystko było źle, to było coś strasznego.
no. No i teraz idzie do przodu już. No on zresztą napisał o tym, że to po prostu on stracił półtora roku na P M O. Dlatego dobrze, żeśmy zablokowali, bo przecież to było ewidentnie wiadomo, że ci nowi na P M O i nagle, kurde, źle się czuje, nie? To jest taka przestroga dla tych osób, którzy by chcieli organizm poganiać, to po prostu stracą ten czas, no. No stracą, naprawdę, no.
A jeszcze mam pytanie inne.
No, no ale co by mi zależało, gdybym wierzył, że można organizm pogonić, nie? Co by mi zależało napisać o tym i na przykład poradzić, żeby ludzie, którzy chcą szybciej wyzdrowieć, żeby dwa razy dziennie pili miksturę, rano, wieczorem. Ale musiałbym w to wierzyć jeszcze.
A jeszcze zapytam o koktajle. Na przykład mówicie, że czas zdrowienia to jest dziesięć procent czasu degradacji organizmu, tak?
Tak.
Czy to się tyczy y, również jeżeli chodzi o picie koktajlu, czy bez? Chodzi o samo stosowanie mikstury i powiedzmy tam zdrowego odżywiania.
Koktajle na pewno, bo tutaj chodzi o przewód pokarmowy, prawda? Bo od, od kiedy my to możemy zacząć liczyć? Jeśli przewód pokarmowy jest wyścielony jakimś śluzem patologicznym, kamieniami kałowymi, to jeszcze nie jest ten moment, od którego można liczyć zdrowienie, prawda? Więc to koktajl jednak to przyspiesza z jednej strony. Po drugie, no jednak w naszej rzeczy, żywności rzeczywiście wielu substancji brakuje. Nie takich stricte od, odżywczych, tylko tłuszcze, białka, nie? Węglowodany, ale na przykład takich substancji jak nienasycone, niezbędne kwasy tłuszczowe albo substancje witaminom podobne, załóżmy amigdalina i szereg innych. Więc ten koktajle na pewno przyspieszają proces zdrowienia. Jak to jest z koktajlami? No nie wiem, nie wiem jak to ma przełożenie. No ale ci, którzy piją koktajle, od razu to odczuwają, że to, to jest lepsze, lepiej się czują.
No.
No a samopoczucie wiele świadczy też, nie? Ja na przykład uważam koktajle wspaniała rzecz jest.
No dobra, ale pan stosował koktajle w tym samym momencie zaczął stosować tą miksturę, czy to później, czy to...
Nie, no nie, no pięć lat różnicy jest, nie?
Aha.
Koktajle zaledwie pięć lat temu zacząłem badać, no. No a mikstura dziesięć lat temu, to jest różnica.